Proszę Państwa, to jest, zawsze jest tak, że końcówka roku jest cała masa różnych podsumowań i one z reguły są interesujące. Ja sobie gry online przygotowały taki zestaw różnych podsumowań i oczekiwań na 2020. To zawsze fajnie sobie obgadać te rzeczy w odniesieniu do jakiegoś takiego trwałego punktu zaczepienia, czyli listy, którą ktoś sporządził, bo można się do niej odnieść. Moją listę i Borysa wspólną znajdziecie na podcastach, więc tam do tego nie będę wracał, ale chętnie zajrzę, bo one są fajnie robione, te podsumowania tutaj gry online. I mamy coś takiego. Mamy tak, najgorętsze premiery 2019 roku na gryonline.pl i to jest też ważne, jak powstała ta lista. Zestawienie stworzyliście wy sami, gdyż bazuje ono na tym, jak duże zainteresowanie budziły u naszych czytelników wszystkie materiały poświęcone danym tytułom. Braliśmy pod uwagę tylko okres od miesiąca przed premierą do miesiąca po premierze. Wybraliśmy taką metodologię, <laughs> gdyż w innym przypadku mocno premiowane były produkcje, które okazały się na początku roku. Okej, to jest zawsze takie... Zrobiliśmy to tą metodą. <laughs> Wybraliśmy tę metodologię. Ja wiem, że to każdy ma jakiś tam sposób pisania, nie? Okej, <laughs> niech będzie metodologia. Ja lubię najprostszy język, jaki jest tylko możliwy. Urok języka nie do końca polega na tym, ale zresztą. Tak czy inaczej. 100 najgorętszych premier roku 2019. No czyli to w odniesieniu do tego, o co ludzie pytali, na co ludzie zaglądali, jakie artykuły cieszyły się największym powodzeniem. Może ta metodologia jest idealna, może nie do końca, ale tam odzwierciedla zainteresowanie czytelników w ten czy inny sposób. Zastanawiam się, bo jeżeli na przykład pojawi się dużo artykułów w jakimś temacie, no to one będą miały więcej wyświetleń i to siłą rzeczy, no ale ilość artykułów świadczy o zainteresowaniu, więc to się jakoś zazębia. Tak czy inaczej, najwięcej zainteresowania wzbudziły następujące tytuły. Metro Exodus. I to ja też bardzo byłem zainteresowany, ale to jest dla mnie rozczarowanie roku Metro Exodus. Ja wiem, że dla wielu to jest w ogóle super gra i bardzo się cieszę. To jest tak jak z Wiedźminem. Nie wszyscy się przy tym bawili, ale ci, którzy się bawili, są szczęśliwsi. Tak samo z Metro Exodus. Ci, którzy się dobrze bawili przy tej grze, na pewno są szczęśliwszymi ludźmi teraz, bo przeżyli coś fajnego, ja niestety jestem rozczarowany. Star Wars Jedi Fallen Order to jest pewne zaskoczenie, że ta gra cieszyła się takim zainteresowaniem. Bo wiadomo, że to jest gra z Electronic Arts i ona siłą rzeczy trochę spada pewnie, ale Star Wars też z drugiej, więc... A fajna gra, udała się. To też nie jest dla mnie szczyt szczęścia. Model prowadzenia rozgrywki nie pasował mi. Przeszedłem ją, ale uważam, że no jednak nieśmiertelny Kotor jest. Czy nawet Jedi Academy Też mi się bardziej gameplayowo podobały. Ja nie lubię tego Dark Soulsowego podejścia. Głównie ze względu na to, że ono nie jest że to często umieranie nie jest uzasadnione w świecie Star Wars. Odradzający się przeciwnicy po medytacji nie jest uzasadnione w świecie Star Wars. To jest tylko mechanika, która jest zapożyczona z zupełnie innego uniwersum i w tym innym uniwersum ta mechanika ma uzasadnienie takie z mitologią związane, nie? Jak w Dark Souls umieranie ma dużo większy sens. Więc no, ale spoko, spoko. Wiem, że ta mechanika coraz częściej jest stosowana, że ludzie ją lubią, więc pal licho. Death Stranding na miejscu trzecim. Stranding. Super gierka, no to przeszedłem całą na streamie, to każdy zainteresowany wie. Sekiro Shadows Die Twice. No to jest takie potwierdzenie trochę tego, że ta mechanika cieszy się ogromnym zainteresowaniem i że będzie coraz więcej gier tego typu. Ze smutkiem o tym mówię, bo one nie są dla mnie. I może to jest taki okres po prostu, że będzie coraz mniej wychodziło gier, które mnie będą kręcić. A może mnie po prostu gry mniej kręcą, ale no nie lubię tego stylu i nic tego nie zmieni, ale kto wie, może będą różne też historie. Call of Duty Modern Warfare, no to chyba jest uzasadnione, nie? Dużo ludzi się interesowało. Tam było też tak sporo obaw związanych z tym tytułem, ale wyszedł bardzo dobrze. Jak już był ten wczesny dostęp, pierwsze rozgrywki multiplayer już były bardzo, bardzo fajne. Nawet ja się pobawiłem w to. Jeszcze bym się pobawił, ale no, ja dużo na streamie gram, a ta gra akurat w moim przypadku nie za bardzo się nadaje, bo to nie jest interesująca rozgrywka. GreedFall spore zainteresowanie wzbudziło, co jest zaskoczeniem. To jest taki RPG, to jest od Spiders. Ja strasznie uwielbiam tę firmę, ale ciągle oni tak nie, no, gdzieś mnie znudziła ta gra w pewnym momencie. Zaczęła się robić tak boleśnie powtarzalna i poza tym inne tytuły się pojawiły i tak straciłem to zainteresowanie. Anthem jakby potwierdza po raz kolejny, że to nie jest plebiscyt jakości gry, tylko plebiscyt <clears throat> zainteresowania, jakie wzbudza. O Anthem mówiło się dużo przed premierą, bo dużo osób na to czekało, liczyło na to, że BioWare się trochę odkopie z problemów, ale z drugiej strony też po premierze było bardzo dużo artykułów na temat tego, jak bardzo jest to spierdzielone, jak ludzie narzekają, a ruch wokół tego był ogromny, więc to pewnie też jakoś. The Outer Worlds dopiero na miejscu ósmym. Dla mnie jedna z najlepszych gier tego roku. Spokojnie w top 3 chyba. U mnie w top 3 jest Anno 1800, The Outer Worlds i Death Stranding. Takich z osobistych rzeczy, które mi się bardzo podobają, więc The Outer Worlds zdecydowanie RPG tego roku.
Ale nie wzbudzał takiego zainteresowania. Dużo osób patrzyło na tę grę przez pryzmat mechaniki i grafiki. Może te faktycznie nie były najlepsze, ale mi się podobało. Bawiłem się doskonale. To jest taka gra, że miałem, jak skończyłem The Outer Worlds, to miałem taką pustkę w sercu. Tak mi... Tam chyba 50 godzin. Jak skończyłem Death Stranding, to miałem takie poczucie satysfakcji, że Death Stranding jest idealnie wymierzone, że nie pozostawia takiego niedosytu, a nie nudzi też już pod koniec, więc dla mnie Death Stranding idealne było. Dlatego mnie zaskakuje ten tytuł, bo ja jednak za Hideo Kojimą to nie przepadałem jakoś do tej pory. No a The Outer Worlds, no przez tydzień praktycznie nie mogłem grać w nic po tym, bo mi się wszystko wydawało jakieś słabe i błahe. Resident Evil 2, no wiadomo, no to remake słynny, który chyba rozpędzi w ogóle rynek remake'ów, więc zapowiada się ciekawie. No i Borderlands 3 jest na 10. miejscu. No Borderlands 3 też super, też super. 3 razy przeszedłem tę gierkę, bardzo dobrze się bawiłem. I to zamyka tą główną listę. Tam jest oczywiście masa tytułów, jest chyba ze 100 tych gier, to jest tak fajnie poukładane, ale też ten plebiscyt też jest dzielony na platformy, co też jest pewną ciekawostką, to też chciałbym, dlatego przeskoczyłem te 100 tytułów szybko, pokazałem tylko 10. Najgorętsze premiery 2019 roku według platform. I na PC jest tak, Red Dead Redemption 2 największe zainteresowanie wzbudził. Co ma sens, dużo ludzi lubiło tę grę wcześniej i czekało na PC-ową wersję. Metro Exodus. Myślałem, że Metro będzie na topie jednak. Ciekawe, nie? Okej. Star Wars Jedi na trzecim, Anno. O, na PC to z PC-owych gier na czwartym miejscu. Anno w ogóle uważam, że... Znaczy to jest Tycoon, nie? Więc on się raczej nikt w plebiscytach nie myśli o takich grach, nie? Kiedy się robi grę top gry roku, to się myśli przeważnie o tym, jakąś historię opowiada, jakaś taka... Coś ma w sobie wyjątkowego. Anno jest jednak takim powtórzeniem i ulepszeniem tego, co już znamy od lat. Ale dla mnie to jest najlepsza gra w tym roku. Najwięcej czasu przy niej spędziłem, tak bardzo oceniając, jak to się mówi, no, trudno, żebym ocenił obiektywnie swoje własne doświadczenia w grach, ale po prostu patrząc na zegar spędzony w grze, no to Anno jest hitem dla mnie. GreedFall na piątym, Sekiro na szóstym, Call of Duty na siódmym, Resident na ósmym, The Outer Worlds na dziewiątym i The Division 2 na dziesiątym. The Division 2, kurde, to jest tak... W ogóle wydaje mi się, że Ubisoft nie miał jakiegoś super udanego roku. Ani ten, no, pomijając Assassin's Creed Odyssey, ale to było w 2018, nie?
Tom Clancy The Division 2 tak się spotkało z ciepłym przyjęciem, ale nie zostało na długo w naszej świadomości. To będzie też taka gra, nad którą lata będą pracowali, więc ona za rok, za dwa będzie pewnie nadal fajnie ogrywana. I dobrze. Właśnie wspominam o Ubisoftie, bo wydaje mi się, że oni mają taki, że zbyt się zazębiają doświadczenia tych deweloperów, że Ubisoft nie... No, że mają fajne pomysły i że to są ciekawe realizacje, ale te gry, to jest wielokrotnie się powtarza, że te gry coraz bardziej zaczynają siebie nawzajem przypominać, że te udane rozwiązania z jednej gry zostają przenoszone do drugiej i potem masz wrażenie, że grasz w to samo, tylko w innym settingu. I nie wiem, czy to jest dobra droga, nie? Powtarzanie tych rozwiązań. Że to wydaje się taki super uniwersalny pomysł, że mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć ekip, one pracują nad różnymi grami i się okazuje, że w tej grze ludzie lubili to, w tej grze ludzie lubili tamto, w tej grze lubili jeszcze coś innego, no to teraz bierzemy te najbardziej lubiane rzeczy, łączymy je, robimy kolejną grę i to powinno super fajnie zadziałać, nie? Ale przez to masz wrażenie, że cały czas doświadczasz odgrzewanego kotleta. Niezasłużone, bo ci ludzie na pewno ciężką pracę wkładają w te produkty, ale masz takie poczucie, że ej, to już widziałem, tu już byłem, nie? I to jest pewien problem zupełnie innego rodzaju niż można by się spodziewać, że się pojawi, nie? Bo z reguły wybieranie najciekawszych rozwiązań z gier i tworzenie czegoś na podobieństwo to jest dobry pomysł, to się dobrze sprawdza. Ale w przypadku Ubisoftu tego jest za dużo po prostu i jest takie silne poczucie wtórności. A tymczasem na PlayStation 4 Death Stranding oczywiście, Days Gone oczywiście, czyli ekskluzywy, Sekiro, Star Wars, Call of Duty, Metro Exodus, Anthem, GreedFall. GreedFall myślę, że w ogóle, że jeżeli chodzi o Spiders, czyli o tych deweloperów, że to ogromny sukces jest dla nich. Ja mam nadzieję, że to się dobrze sprzedało. I że no bo to oni kurde mają fantastyczny potencjał, ale ciągle uważam, że te gry są trochę niskobudżetowe, że im by się coś przydał jakiś, nie wiem, albo kurde jakiś inwestor, albo coś. Albo może też trochę lekcji powinni wziąć od ludzi z Obsidianu. Borderlands 3 i The Outer Worlds na 10. miejscu. No tak właśnie mówię, że dla mnie The Outer Worlds jest absolutnie najlepszą grą, ale GreedFall wielokrotnie udowadniał w tych plebiscytach, że cieszył się większym zainteresowaniem, nie? Więc może powinno być odwrotnie. Może to ludzie z Obsidianu powinni z GreedFalla czerpać, ale... Znaczy z ludzi ze Spiders, ale no sam nie wiem. Nie wiem. Tak czasami jest, że gra lepszej jakości cieszy się mniejszym zainteresowaniem od gry gorszej jakości. A może mi się wydaje, że ona jest lepszej jakości, a tymczasem świat myśli inaczej.
Na Xboxie Call of Duty, to jest, można by też pogadać sobie o tym, jak się zmieniają te listy, na przykład na PlayStation i na Xboxie. Dlaczego na Xboxie Call of Duty? No bo Call of Duty jest mega popularny w Stanach, Xbox jest mega popularny w Stanach. Znaczy mega. Xbox to jest taka konsola amerykańska i no i nie wiem, jak teraz to wygląda, bo nie przyglądałem się sprzedaży na rynku amerykańskim, ale jeżeli chodzi o przewagę PlayStation na świecie, no to założę się, że w Ameryce, jeżeli ona jest, to jest mniejsza. Xboxa się kupuje dla Call of Duty <laughs> bardzo często i tam ta gra się bardzo dobrze sprzedaje i dlatego jest na pierwszym miejscu. Metro Exodus na drugim. To za każdym razem, jak to czytam, odczuwam taką boleść, bo myślę sobie, no, że jest to gra, która niewątpliwie zainteresowała ludzi, a mi się nie spodobała. I to nie mówię tego, żeby krytykować grę, tylko myślę sobie, no cholera, no to chyba mój problem jest bardziej niż problem gry, że ona mi się nie spodobała. Nie? Mam prawo czegoś nie lubić, ale szkoda, że tak daleko odbiegam od zainteresowań innych graczy. Nie? Nie mniejsza z tym. Anthem jest na trzecim miejscu. No też się dużo działo w tej materii. Star Wars, Borderlands, GreedFall, Sekiro, The Outer Worlds, Apex i Tom Clancy. W ogóle ta moja analiza na temat rynku amerykańskiego i PlayStation i Xboxa jest trafna, jak najbardziej. Ale chyba chybiona, jeżeli chodzi o ten przegląd, bo tutaj jest zainteresowanie konkretną grą na konkretnej platformie w Polsce, na serwisie polskim, nie? Ale to wygląda na to, że jeżeli chodzi o Xboxa, to nie tylko w Ameryce ten trend jest utrzymywany. Najwyraźniej użytkownicy Xboxa w Polsce także bardzo mocno się interesują Call of Duty. Tak mogę to uzasadnić. Dobrze, mamy najgorętsze premiery roku na Switch. No i tutaj Wiedźmin. Wiedźmin się idealnie wstrzelił tutaj. Mało się o tym mówi, bo bardzo teraz w odniesieniu do sukcesu serialu Netflixa mówi się przede wszystkim o tym, że na Steamie fantastycznie Witcher 3 się ogrywa. Że pobija rekordy, że się więcej ogrywa niż w momencie premiery. I to jest jak najbardziej uzasadnione, tylko jest jeszcze rynek Nintendo, który jest totalnie poza Polską. Ja wiem, że w Polsce jest sporo ludzi, którzy Nintendo mają, ale to nie jest taka wartość, która miałaby się w jakikolwiek sposób do światowej sprzedaży tej konsoli. W Polsce to jest jednak jakiś tam ułamek. No a tymczasem tam się dużo gier sprzedaje i bardzo dużo się robi wersji na Nintendo. No i się też trafiła wersja Witchera. Ja nie sięgałem po nią, no bo jednak gram na pececie, wolę na pececie, głupio by było na Switchu w to ogrywać. Ale no to też na pewno wpłynęło na obecność marki i na pewno się tam te gry sprzedały. Ja jestem pewny, że w sklepie Nintendo po premierze Wiedźmina na Netflixie to ta gra to po prostu zrobiła dodatkowy ruch. Jestem ciekawy też, jak jest trochę chłodu między, wyczuwam taki między CD Projekt Red a Netflixem. Nie w tym sensie, że tam są jakieś... Tylko wiadomo, że tam Sapkowski jest pośrodku i Sapkowski tak nie do końca dobrze, cały czas tam wiem, że się dogadali z Redami, ale to jest taka sytuacja, taka tam procesy, pozwy, jakieś ugody, to nie brzmi dobrze tak ostatecznie. Więc Redzi chyba bardzo ostrożnie podchodzą do oceniania sukcesu Wiedźmina na Netflixie, żeby jakoś nie narazić się, że tam tak samo chyba producenci serialu starali się unikać jakichś takich zapożyczeń z gry. Po pierwsze, żeby Sapkowskiego nie wkurzyć, po drugie, żeby nie narazić się na jakiś pozew, że się... No to wiecie, no w tej całej sytuacji, mimo że tam trochę rozumiem Sapkowskiego, no to narobił tam niezłego burdelu, nie? Że współpraca tej marki w ramach gier, książek i serialu powinna być czymś fantastycznym, a tymczasem przez osobę Sapkowskiego trochę jest takie toksyczne to, nie? Może to minie, mam nadzieję, że to minie, że te wszystkie liczby, które się pojawiły po premierze serialu, wszystkim dadzą zwłaszcza Sapkowskiemu, dadzą do zrozumienia, że warto współpracować, że warto się wspierać nawzajem, bo dzięki temu większy sukces się odnosi. I fajnie by było, gdyby na przykład w kolejnych grach się pojawiły jakieś zapożyczenia, jakieś takie mrugnięcia, bo chyba Twitter Redów też milczy w kwestii Wiedźmina. Oni też się nie chwalą wynikami sprzedaży teraz. Redzi się pochwalą, że o kurde, w tym okresie grudniowym Wiedźmin się niesamowicie sprzedał i zaraz Sapkowski się pojawi z kolejnym pozwem albo coś, nie? Więc no sami rozumiecie, nie? Że może nie ma tak, może nie ma tej toksyczności w tych relacjach, ale to jest grząstki to są ruchome piaski, nie? A co dalej? FIFA, Mortal Kombat, Astral Chain, Wolfenstein Youngblood, o, to słabe, Pokémon Sword, The Legend of Zelda, Fire Emblem, Luigi Mansion i Overwatch. Overwatch też miał tą swoją premierę na Netflixie jakiś czas temu. Tfu, nie, na Nintendo. To na N, to na N. Fire Emblem, ktoś chwalili ludzie te RPG, że to bardzo dobry RPG jest, ale sam nie wiem, potem sięgam po te RPG japońskie i po prostu totalnie mi nie wchodzą, więc chrzanić to. Ja gram dużo w Wiedźmina 3, co zresztą pewnie możecie zaobserwować. I tak wyglądała lista 2019. Ciekawa, myślę, że stanowiła podłoże do ciekawych dyskusji. Znaczy, trudno dyskutować samemu ze sobą, ale coś tam zawsze mogę podrzucić. W następnej kolejności sobie zobaczymy najbardziej oczekiwane 2020 roku według gry online, bo tam też może być kilka fajnych rozmów. Zatem YouTube'a pozdrawiam.